W Ewangelii Mateusza 10 od 7 do 8 jest napisane: a idąc głoście wieść. Przybliżyło się Królestwo Niebios. Chorych uzdrawiajcie, umarłych wskrzeszajcie, trędowatych oczyszczajcie, demony wyganiajcie, darmo wzięliście, darmo dawajcie. To są te proroctwa dla wszystkich, które chcieliście usłyszeć, co robić w swoim życiu. I zobaczcie teraz, co się dzieje. W Rzymian 1:15 jest napisane: tak więc, jeśli o mnie idzie, gotów jestem zwiastować Ewangelię i wam w Rzymie. Albowiem nie wstydzę się Ewangelii Chrystusowej, jest ona bowiem mocą Bożą ku zbawieniu każdego. Powodem, dla którego między innymi Paweł, apostoł Paweł nie boi się głosić Ewangelii, jest to, że zna Chrystusa oraz wie, że głoszona Ewangelia nie jest debatą doktrynalną, ale jest mocą Bożą. I musisz zrozumieć to w swojej głowie, bo tu jest blokada, nie w swoim sercu, w głowie, że Ewangelia głoszona jest mocą Bożą. I zmienia to perspektywę, kiedy ja podchodzę do głoszenia i mam zbawić kogoś, a zmienia się perspektywa, kiedy ja rozumiem, że ja wkładam nabój do broni, naciskam spust, pocisk idzie. I to pocisk robi robotę. Nie ja wykonuję całą pracę w człowieku. Za każdym jednym razem, jako ewangelista, kiedy głoszę, widząc te 15 tysięcy ponad osób, które przyszło do Chrystusa, za każdym jednym razem, kiedy mówię, a teraz ci z was, którzy chcą pokutować, pojednać się z Bogiem, niech przyjdą do przodu, głowa mówi tak, nikt nie przyjdzie. Za każdym jednym razem. Mówię wam prawdziwą informację. Za każdym razem. W tym momencie, kiedy kończę te słowa, umysł się odzywa. Psz, nikt nie przyjdzie. I kiedy wychodzi 500 osób, ty wiesz, że to nie ty. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe. To tak się nie da. Co to jest? To jest moc Boża, która ściąga tych ludzi. To jest namaszczenie. I teraz nie mówimy o służbie publicznej ewangelisty. Mówimy o głoszeniu jeden na jeden. I teraz jest ten fenomenalny werset, który wierzę przyniesie niezwykłą głębię do twojego życia. 1 Koryntian 3 od 6 do 8. Ja zasadziłem, posłuchajcie tego, Koryntian 3 od 6 do 8. Ja zasadziłem, Apollos podlał, a wzrost dał Bóg. A zatem ani ten, co sadzi, jest czymś, ani ten, co podlewa, lecz Bóg, który daje wzrost. Bo ten, co sadzi i ten, co podlewa, jedno mają zadanie i każdy własną zapłatę odbierze według swojej pracy. Albowiem współpracownikami Bożymi jesteśmy, wy rolą Bożą, budowlą Bożą jesteście. I poproszę o grafikę numer 1. Więc wyobraź sobie, że komuś głosisz. Czy widzisz już te piękne słoneczniki? Czyli tych nawróconych wszystkich innych ludzi? Nie. Widzisz w swoim życiu ziarno i zastanawiasz się, jak te ziarenko głoszenia Ewangelii ma wydać owoc w życiu tego człowieka i będzie to wielkie pole tłumów dla Pana. Ale zobaczcie, że w tej paraboli, trzymajmy grafikę włączoną, w tej historii, kiedy apostoł Paweł mówi, ja zasadziłem, Apollos podlał, a więc jest tutaj proces. I tego procesu nie wypełnia całkowicie zawsze jeden człowiek. Więc co zrobił Paweł? Paweł zasadził ziarno. My jesteśmy glebą, my jesteśmy rolą. A więc w nas, kiedy ktoś zasadził, dzisiaj my sadzimy w kogoś. I ty robisz, co możesz, ale widzisz w pewnym momencie, że kiedy przychodzisz z koneweczką, przychodzisz, żeby podlać, ktoś mówi, sorry, dziękuję bardzo, ale nie interesuje mnie już ta rozmowa, nie rozmawiaj ze mną o tych rzeczach nigdy więcej. A więc doszedłeś do pewnego miejsca i nic więcej już nie możesz zrobić. Ale nagle przychodzi grafika numer 2, patrzmy na prawą część ekranu. Nagle przychodzi Apollos. A więc Paweł zasiał, ale Apollos podlewa. Apollos nie zaczyna z miejsca, w którym zaczął Paweł. Apollos podlewa to, co zrobił już Paweł. Więc Paweł zabrał to ziarno do pewnego miejsca, Apollos podlał zasadzone ziarno, ale dalej nie ma żniwa. Dlaczego? Bo Bóg jest Panem żniwa. I teraz co się dzieje? Mamy trzecią grafikę, w której widzimy wzrost. A wzrost dał Bóg. I wtedy najczęściej, tak już tylko czysto dla was, żeby ciekawość waszą dotknąć, Przychodzi wtedy moment spektakularnego czasu żniwa, kiedy ziarno Ewangelii było siane, kiedy bohaterowie wcześniejszych dekad w tym kraju, wcześniejszych lat siali tą Ewangelię na to duchowe łono Polski. Siali, siali, siali. I nagle przychodzi czas słowa proroczego, które mówi pewnego dnia, że Pan mówi, Kościele, przygotuj się, bo nadejdzie czas żniwa. Co to znaczy? Że apostołowie wykonali swoją pracę. Że Apollos kończy wykonywać swoją pracę i że przychodzi czas żniwa. A przychodzi czas, który otworzył się kilka lat temu nad naszym krajem, że ktokolwiek nie przyjedzie z proroków nad tym krajem i nie prorokuje, mówi to samo. Polsko, kasują nas wszystkie hasła, to jest twój czas. Przyjrzyjcie sobie konferencję proroczy z tego roku bez nazwisk. Zobaczcie, co jest głoszone. Słowo w słowo cytuję wam. Polsko, otworzyło się nad wami niebo. I to jest wasz czas. To nie są już te czasy, które były wcześniej. Cytuję proroctwo wypowiedziane w pierwszy dzień maja i drugi dzień maja nad Polską. Modlę się o ten kraj od 84 roku. Powiedział Boży prorok. Od 84 przyjeżdżam do Polski i modlę się o ten kraj. Ale tym razem jest inaczej. Powiedział, tym razem, kiedy tu jestem, jest inaczej. Się coś zmieniło. Zakończył słowami: Polsko, to jest twój czas. I powiem wam coś, Kościele. Wchodzimy w sferę, gdzie nie, nie, nie. Apostołowie nie zakończyli Pawłowie swojej roboty, Apollosowie dalej jeszcze nie skończyli. Teraz jest czas, kiedy uderzamy na trzech frontach. Powstaną Pawłowe klimaty, Apollosowe klimaty i żniwo. I będziemy widzieć żniwo, będziemy widzieć otwartość do głoszenia Ewangelii. Nigdy wcześniej w tym kraju nie było takiej otwartości na Ewangelię, jaka jest dzisiaj. Nigdy wcześniej, powie ci to każdy, kto wie, co się działo kiedyś i jest dziś. Nigdy wcześniej nie było takiej otwartości, a zarazem tak wizualnie namacalnej potrzeby zbawienia, jaka jest dzisiaj w tym kraju. Drogi Pawle, drogi Apollosie, czas jest, aby powstać do pracy. Czas jest, aby powstać do pracy i zebrać żniwo największe w historii tego kraju. To jest ten czas. This is our time. To jest nasz czas. Czas Kościoła. Powstajmy, Kościele. Chciałem, żebyś miał zamknięte oczy teraz, abyś mogła wsłuchać się w to, szukając głębokości w swoim sercu. Czasami głosisz.
I masz tak bardzo, posłuchaj tego, to jest bardzo potrzebne, abyśmy to zrozumieli. Tak bardzo ci zależy na tej osobie, że już widzisz w swoim sercu i w swojej wyobraźni, że to jest ten gotowy słonecznik. Że już tylko teraz ta osoba powie w końcu tak, bo tak bardzo tego chcesz. Ale widzisz, Biblia mówi, że to Bóg ustanawia odpowiednie czasy deszczu wczesnego, późnego i ustalone pory żniw. Musisz rozpoznać, kiedy głosisz Ewangelię. Czy do człowieka, do którego idziesz, czy tam jest już jakieś ziarno? Czy tam już jakiś apostoł Paweł pracował? Czy tam jest teraz twoja rola jak Pawła? Dopiero pierwszy raz zrzucasz ziarno? Bo jeśli tak, to schowaj konewkę. Bo najpierw jest pierwsze ziarno. I być może otworzy się sposobność do tego, że przerobisz z człowiekiem dwa w jednym. Człowiek będzie tak głodny, że powie, biorę to, czy możemy jutro kontynuować? Czy możemy za tydzień kontynuować? Czy możemy w przyszłym miesiącu spotkać się znowu? Mam 3 dni urlopu, spotkajmy się, a może się dzwonimy. Co robisz wtedy? Podlewasz, podlewasz, podlewasz. Ale widzisz, nie próbuj człowieka utopić swoją konewką, jeśli widzisz, że to jest tylko łaska dana ci dzisiaj na to, co mógł zrobić w tym wersecie apostoł Paweł. Nie próbuj podlewać i ścinać i udowadniać, że to jest gotowe ziarno do zebrania żniwo, jeśli jeszcze nie zostało nawet podlane. Ale ja tak bardzo chcę, żeby mój mąż się nawrócił, żeby moja żona się nawróciła. Byłem świadkiem przez ostatnie 4 lata. Ilu z was tutaj przychodziło, czy to mężczyzn, którzy mówiliście, moja żona nie chce słyszeć o Jezusie Chrystusie. A ja mówię, ufaj Bogu. Rób co możesz, ale nie przeginaj. Bo człowiek ma wolną wolę. Sprawdź, gdzie możesz tą osobę zabrać, ale ostatnie zdanie ma Bóg. Więc módl się o tą osobę. Sprawdź, czy możesz, ale jeżeli człowiek już nie chce, co możesz? Została ci modlitwa. Rozmawiałem z moją żoną, z nie jedną i nie pięcioma kobietami, bożymi kobietami w tym miejscu, które dzisiaj stoją zupełnie w innym miejscu, mając obok siebie swoje dzieci, swoich mężów, którzy nie chcieli słyszeć o Chrystusie, a dzisiaj stoją w tym miejscu. Mamy historię, gdzie modliły się małżeństwa o swoje dzieci albo swoich rodziców, które nie chciały słyszeć o Jezusie Chrystusie. I mówiły, kociarze jedne, sekciarze.
Wyzywali nas. Szydzili sobie z nas. Ale ty zrobiłeś swoje. I nie możesz zrobić więcej. Więc doprowadzasz tą osobę do miejsca, którą możesz. Miałem przywilej uczestniczyć tysiące razy przy życiu tysięcy takich gotowych słoneczników na żniwo. Kiedy grunt był przygotowywany latami. I nie raz, i nie 10, i nie 100 słyszałem historię, jak po ewangelizacjach, krucjatach przychodzili do mnie ludzie i mówili: ten człowiek, i tam ktoś płacze, ta płacze, ten płacze, wszyscy płaczą. 15 lat modliliśmy się o tego człowieka. Dzisiaj oddał swoje życie Jezusowi. Ktoś przychodzi i mówi: mój syn siedział w narkotykach, siedział w alkoholu, siedział w hazardzie, siedział w czarnych rzeczach, a dzisiaj oddał swoje życie Jezusowi. A ja mówię, ja pamiętam, jak ciągałaś tego swojego biedaka za rękę na te spotkania. Z rokiem mi mówił, ty idioto, kiedy głosiłem. Z rokiem ci młodzi ludzie mówili, jesteś skończonym baranem. Ale wiedziałem, że jeżeli ziarno do nich trafia, nigdy nie wróci puste. I mieliśmy możliwość tych wszystkich młodych, szalonych ludzi pochrzcić później, bo podjęli decyzję, że chcą iść za Jezusem. Widzisz? Nie próbuj prześcignąć Boga. Zrób, co możesz. I dlatego podczas głoszenia Ewangelii potrzebujemy bardzo mocno polegać na Duchu Świętym. Nie na naszych metodologiach, nie na tym, że 7 razy już tak zrobiłem, to za 8 na pewno będzie tak samo. Bo co jak 7 razy trafiłeś na już zasadzone i podlane gotowe ziarno, a tym razem Bóg cię posyła dalej i trafiasz na grunt skalisty, gdzie żadne ziarno jeszcze nie upadło. Co zrobisz? Zagrasz tak samo? Dlatego musisz wsłuchać się w Ducha Świętego. Dlatego musisz czuć to prowadzenie Ducha Świętego. A więc znowu kłania nam się temat, że życie z Bogiem to relacja, gdzie owce słyszą głos pasterza, gdzie głoszenie Ewangelii nie jest schematyczne, ale głoszenie Ewangelii jest poprzez bardzo wrażliwy głos Ducha Świętego, który ciebie prowadzi, nawet na bieżąco, kiedy głosisz. Kiedybyście przesłuchali spotkania, na których głosiłem na otwartych ewangelizacjach, wiele z nich bardzo się od siebie różniło. Pamiętam, jak jeden człowiek, organizator jednej ewangelizacji, powiedział do mnie po spotkaniu, mówi: Boże, już się trzymałem krzesła, żeby ci nie przerwać. Czego? Bo powiedział, i ja się w pewnym sensie z tym zgadzam, że w jego głowie to jak 30 minut niewierzący wysłuchają Ewangelię, to będzie dobrze. A ty godzina 25 mówiłeś i mówisz, że zostało 15 minut.
Ale kiedy zobaczyłem te 500 osób, które wyszły do przodu, uznałem, że mało wiem. Czasami 10 minut, czasami 2 minuty, czasami 25 lat. Czasami 25 lat. Przyjdzie ten dzień, przyjdzie ten moment, kiedy nie wiesz dlaczego, wrócisz do domu. Wrócisz i znowu przygotujesz się na baty, że cię znowu sponiewierają, a ta osoba ci powie, coś się ze mną stało. Powiedz mi o tym swoim Jezusie. I wiesz, co jest największym głoszeniem Ewangelii wtedy, kiedy nie możesz używać słów? Bycie światłem. Bycie świadectwem. Bycie światłem i świadectwem. Że wiesz, co zmiecie tego człowieka? Obserwowanie ciebie i te w kółko pojawiające się pytanie, jakim cudem on ciągle jeszcze to znosi i ma w tym pasję. Zatucz tych ludzi miłością, swoją cierpliwością, swoim bezinteresownym napieraniem o ich życie w modlitwie. I nie bierz Biblii i nie bij ich po głowie, bo będzie trzeba kupić Voltaren. Bij ich modlitwą.
Cześć! Cieszę się, że tutaj jesteś. Wierzę, że to przesłanie przyniosło nowe rzeczy do Twojego życia. Zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału, dzięki czemu zawsze będziesz miał dostęp do najnowszych nauczań. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, co jest wizją służby NationsOnFire, lub jeśli rodzi się w Twoim sercu pragnienie bycia naszym partnerem, chciałbyś wspierać nas w modlitwie bądź finansowo, to zapraszam Cię do linku w opisie tego filmu. Obserwuj moje media społecznościowe i pozostajmy w kontakcie. Trzymaj się!